Witam serdecznie na grupie dotyczącej zdrowia. Zapraszam serdecznie, dodawajcie się do tej grupy, dołączajcie do tej grupy. O, już mamy powiadomienie, że idzie transmisja. Będziemy tutaj mówić o różnego typu chorobach, jak z nich wyjść. Przede wszystkim nie będziemy się skupiać na chorobach, będziemy się skupiać na rozwiązaniach, to co uwielbiam i co zawsze robię, aby nie promować chorób, tylko rozwiązania i drogę do zdrowia, moi drodzy. Ja zawsze szukam przyczyn choroby, więc będziemy też mówić o przyczynach i bardzo Was proszę o współpracę. Na czym będzie ta polegać współpraca? No cóż, współpraca to jest przede wszystkim pisanie komentarzy, zadawanie pytań, co Was interesuje. Będę bardzo wdzięczna o posty z pytaniami. Proszę napisać o nerkach, proszę nagrać live'a o nerkach albo o wątrobie, o oczyszczaniu organizmu. Bardzo proszę o jakieś tam, nie wiem, o kolanie czy o czymś tam innym. Także <clears throat> albo o ziołach, albo o witaminie C, o noni soku. Także bardzo Was będę wdzięczna za to, jeżeli takie pytania będą się pojawiać i będziecie takie pytania zadawać w trakcie live'a albo nawet jako oddzielne posty, bo w grupach można publikować oddzielne posty swoje własne. I też tylko na temat zdrowia, medycyny naturalnej, ziołolecznictwa, medycyny holistycznej, bo też łączymy z psychoterapią, czasami psychosomatyką, ale od tego mamy grupę Klub 2222, troszeczkę inna grupa od typowej psychoterapii, natomiast tutaj możemy łączyć tyle o ile, <clears throat> że problem polega na przykład danej choroby na uzdrawianiu poprzez dietę, suplementację w koncentracie. Mówiłam live'a o błonniku niedawno, więc też na ten temat na pewno wspomnę. Plus czasami jest ważna psychika, bo jak wiecie, jak mówiłam ostatnio, mózg nasz, taki tu prawdziwy mózg w głowie, jest bardzo uzależniony od drugiego mózgu, który jest w jelitach. Tłumaczyłam to dlaczego i <clears throat> jak to się dzieje, że one są połączone, te dwa mózgi. To już w cudzysłowie oczywiście, ale tak się nazywa jelita. Także bardzo serdecznie Was witam. Piszcie tutaj, współpracujecie tutaj na grupie. Możecie znaleźć tą grupę poprzez hasztagi Zarzycka Sekrety Zdrowia, jednym takim ciągiem, albo hasztagi Zarzycka Żywienie Zdrowie, też jeden ciąg, jako jeden wyraz. Hashtag Żywienie Zdrowie, Zarzycka Żywienie Zdrowie. <clears throat> W ten sposób. Natomiast grupa nazywa się, też możecie na Facebooku znaleźć, Renata Zarzycka, Żywienie i Zdrowie, Nutrition and Health. Także to jest bardzo Ważne, żebyśmy tutaj tematycznie wszyscy pisali, tematycznie zadawali pytania, żeby nie było tutaj tematów innych wrzucanych, tak jak na przykład polityczne, czy jakieś religijne, czy inne. To nie jest ta grupa, kochani. Także tylko zdrowie. I tu macie przestrzeń niepubliczną, taką dla siebie, gdzie możecie naprawdę pisać od siebie i nikt nie będzie tego was widział. Natomiast osoby, które by no, chciały dokuczać czy coś takiego, bo czasem są tacy spryciarze, którzy myślą, że podokuczają innym albo będą krytykować kogoś, kto komentuje, no to niestety, ale takie osoby serdecznie, że tak powiem, wypraszamy wtedy z grupy, abyście wszyscy byli bezpieczni, czuli się bezpiecznie w takiej grupie. Także zapraszam serdecznie na live'a już w przyszłym tygodniu na temat zdrowia. Pierwszy live tutaj, bo te live'y wszystkie znajdziecie poprzednie na Renata Zarzycka Therapeutist. Wcześniej to był Renata Zarzycka Online, także sukcesywnie będę dogrywać tutaj również transmisję na temat zdrowia. I ta grupa jest typowo na temat zdrowia. Także ja się nazywam Renata Zarzycka, jestem naturoterapeutką, a przy okazji psychoterapeutką i coachem. Zajmuję się od 30 lat praktycznie medycyną naturalną. Zainteresowałam się bardzo, bardzo dawno temu tym tematem i przez swoje życie miałam tysiące, dziesiątki tysięcy pacjentów do konsultacji, także pracuję nie tylko na teorii, ale na doświadczeniu i na praktyce przede wszystkim. Jeżeli chodzi o medycynę naturalną przede wszystkim, naturalną i przyczynowo, jak podchodzę do chorób przyczynowo. Także zadawajcie pytania, piszcie komentarze. Będziemy wspólnie tutaj pracować nad informacją i wzbogacać ten profil, tą grupę przede wszystkim. Grupę Renata Zarzycka, Żywienie i Zdrowie, Nutrition and Health. Miłego dnia Wam życzę. Zapraszam do zapisywania się, do dodawania się do grupy i serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia. Pa, pa.